Teraz przekonamy się, który będzie najpotężniejszy. Czosnek, Lucyfer, Piotrek czy Gremlin? Ach.
Ale wejście.
Ale głośno.
A głośno to u ciebie w domu.
I dlaczego wziąłem pod przycisk?
Ale muszę go sobie trochę faktycznie ściszyć, bo Piotruś jeszcze ma tą wadę wymowy i czasem jest ciężko go słuchać.
A, to są te jajka, rozumiem.
Mhm.
A, szybko, szybko. Dobra. Kto ostatni, ten zgniłe jajo. Ej, kto tu mnie kto tak zakrywa ciągle, co? Co to za niebieski śmierdziel?
Nie wiem, chyba ja. A kto mnie? Dobra, trzecie miejsce.
Ty tam na trzecim miejscu jesteś. Nie narzekaj. Najlepiej ci poszło z naszej ekipy.
Kurde, ktoś wchodzi do domu, czekajcie.
Ach.
A, dobra, to moja kola.
A tu co się robi na tym?
A tu musisz patrzeć, co robią inni i robić dokładnie to samo. Kuźwa, Piotrek. A to... Ej, Piotrek, już wiem, wiem kto mnie ten, kto mnie wtedy zamalowywał.
No?
Śmierdzielu jeden.
Kiedy? Ja, ja pierwszy raz gram na Hypixelu od serii.
A, ale w poprzedniej rundzie.
Nie grałem z wami, bo czekałem na lobby.
No grałeś w poprzedniej rundzie, przecież tym jajkiem byłeś niebieski, pytałem się.
Nie, ja nie byłem niebieski.
Jesteś teraz niebieskim, więc miałeś chyba ten sam kolor.
Tak, ale ja byłem żółty. Ja byłem żółty, nie niebieski. O kurde, gremlin ma za dużo.
Dobra.
Jestem.
Aj, nie udało mi się całej mapy okrążyć. Ajajaj.
A, Salves. A, pierwszy.
Ty byłeś pierwszy, Piotrek?
Mhm.
Chwila, tutaj. O co tam?
Tu musimy craftować.
O nie. Okej.
Co macie?
Wszyscy mają to samo. Czyli redstone.
Mhm, okej.
Pierwszy. A.
A na dole musi być blok, blok redstone'u.
Tak.
Co masz, bo ja już tabliczkę skończyłem.
No nie, nie mam redstone bloku.
Dobra, już trzecie zrobiłem.
Ja właśnie też robię.
Dobra, motyka.
Już zrobiłem czwarte.
Zbrojkę już zrobiłeś?
Ja właśnie robię.
Tak. Siekierkę już zrobiłem. Już pierwsze.
Dobra, trzeci.
Aj. No już miałem oddawać.
Okej.
Mm.
Siemka, siemka, Paweł. Ej, znowu jestem zielony.
A ja czerwony, ojej.
Jeje. To musisz strzelać. Ej, czemu ja... Ajajaj, czemu ja nie miałem łuku wyciągniętego automatycznie?
To ciężkie to jest takie, kurde.
Nie, łatwe, to jest proste.
Tylko dla kogoś, kto nie gra w Minecrafta, nie jest.
Ja już przejdę, ja będę pierwszy.
Bo Piotruś jest małym spoceńcem.
Rajka.
Co jest?
Co?
Pierwszy jest, no, pierwszy będę.
Sobota.
Dobra, ja skończyłem.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
Nie wiem, dobra. Dobra, skończyłem.
Cały czas trafiam w swoje. O, ale trzeci jestem.
Dobra, czwarty tylko. Zielony kolor młodzieżowy? No nie wiem.
A
Chociaż...
Co tam?
tutaj, chwila, co tu będzie
Chociaż
O nie.
trampolina?
tu trzeba skakać.
No, nie lubię tego.
Jak ja mam to uderzać w to?
Eee...
Mm, nie, musisz dotknąć głową.
O, zresztą, ale mnie wyrzuciło nagle.
A, dotykać mam.
Dziwne, nie powiem.
No, ja tego nienawidzę. Ja po jednym to biorę.
Nienawidzisz, nienawidzisz, ale wygrywasz.
No.
Nie, ja wygrywam.
Chciałbym.
Nie gramy o złote kolesony tym razem.
Jak nie, jak tak?
To chyba się poddam.
Okej, to fundujesz.
Chciałeś.
Grałeś ostatnio pięć dych, możesz kupować.
No, oddałem koledze.
Trzymasz? Maczugi kupił.
Co zrobiłeś?
Oddałem koledze, bo chciał. O,
Ojej.
Czekaj, jak oddałeś koledze, bo chciał?
drugi.
Co? Co? Ej, jak my ładnie pierwsze, drugie, trzecie miejsce zajęliśmy.
No. A.
Teama mamy?
O!
Na tego ziomeczka?
Tak, teamujemy się, pierw wybijamy innych.
Okej.
Dobra, o, makros włączamy. <laughs>
No, innego ziomeczka. Nie mnie!
Tego białego trzeba.
Wynocha mi.
Postać co ja!
A to ty, dobra. Bo nie znam waszych skinów.
Do poiku.
Oj, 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 ciężko.
Białego trzeba.
Ej, bo zaraz mnie zepchniecie. Bo to ja jestem!
A dobra. Dobra, ty.
Białego trzeba wyrzucić.
O, o nie, też spadłem z nim.
Nie!
O nie. Co za, co za
Już, już!
Piotrusia dojeżdżamy, Lucyfer.
impostorzy.
No.
Co jest?
<laughs> Najpierw tryharda.
Impostorzy.
Wolę, żeby wygrał Lucyfer.
Dobrze.
Kurde.
Nie.
<laughs> Jestem zbyt potężny na was.
Mm-mm.
Za dużo ważysz.
O!
A tu coś robię.
<laughs> O, e, labirynt. E, unikaj pająków i musisz...
Co jest? Ja jeszcze kończę, nie wiem jakby.
Ma, kurde, jakby był na Blazing Packu Fullbrighta, bym miał, bym wszystko widział.
Co mówisz?
Au.
No, goni mnie.
Tu uderz go.
Fuck.
Oj, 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 oj. Ja, ja ginę, ja ginę, ja ginę.
To, to jest tak. A ja przechodzę, ja przechodzę.
O nie, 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 nie.
Ja, to, ja tego nie przejdę jako pierwszy, ale wiem, jak to przejść. Bo jestem już bardzo blisko.
O, jestem sześć.
<laughs> Siema.
O nie, o nie, dobił mnie.
Dobra, jestem. Pierwszy.
Dobra, widzę to.
Ale za pierwszy, nowy rekord?
Nie tu.
Ja chyba zaraz wejdę na Blazing Packu
Jestem.
Ej, trzydzieści dwie
normalnie.
A, je, dobra, padłem.
sekundy, nowy rekord.
Gdzie jest to wyjście?
A, że labirynt na F pięć? Nie wpadłem na to.
Ej, nowy rekord, trzydzieści dwie sekundy.
No to gratki. Siema nieznajomy, dzień dobry. Nieznajomy, jakby co to tam na wieczór ten, mam nadzieję, że zaopatrzysz się w ciepełko i będziesz z nami tam pykał w wieczorne giereczki. Tak. A dziękuję, dziękuję. Te, w które ty też lubisz grać.
O, to trzy.
Ja wieczorem też mogę popykać.
Ej, jakim, ej, ale jakim cudem ja trzecie miejsce zająłem?
To trzeci ukończyłeś.
Ale ja nie ukończyłem.
Piotrek szesnaście gwiazdek, tryhard.
Bo to jest gra S.
E, szesnaście coś, nie pamiętam.
Kozakowski. Ale to jakby co to wam podam. Jak będzie już Dead Swap. Nie pamiętam, o której w sumie też.
Ja też będę grał.
E, ja nie wiem, czy będziesz grał.
Będę.
No nie wiem, nie wiem.
Dlaczego nie?
A dlaczego tak?
Będę fokusował się sobie.
A dlaczego tak? <laughs>
No już dawno cię wiesz.
Ja już mam pułapkę.
Dawno cię, dawno cię już na filmach nie widziałem, to wiesz.
Zaraz. Nikt nie widział.
No właśnie, filmów nie oglądasz.
Oglądam.
To jaki był ostatni?
Oj, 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 było blisko.
Jakbym, jakbym nie oglądał, to bym nie wiedział, że trzydzieści live w ogóle.
<laughs> To dostajesz wiadomości P W na Discordzie. <laughs>
Nie.
<laughs>
Nie obejrzałem się.
Ajajaj, dwie na raz.
Kurde, trzeci.
E, już
A,
Wygrałem, jej!
patrzę.
drugi, drugi. Drugi jeszcze jest.
Piotrek ma dziesięć więcej. O. Drugie miejsce.
Dobra, spokojnie, nie, nie, nie ma ten spinki.
Ej, to co? To ja wchodzę teraz na jeden osiem osiem się przelogowuję.
Ale że gremlin jest trzecie miejsce?
No a co?